Pogoda i przyjaciele z Hiszpanii.
Atmosfera ekstra.
Dzień dobry, pani ma na imię Carlota.
Poznaliśmy bardzo dużo ciekawych praktyk.
I bardzo mi się to podobało.
Już dla mnie to już było wielkie zaskoczenie.
Celem naszego projektu Moc Działania jest współpraca międzynarodowa między naszą Fundacją LIS, Fundacja Laboratorium Inspiracji Społecznych oraz partnerską organizacją INNETICA z Hiszpanii. Wspólnie mamy na celu stworzenie listy takich dobrych praktyk z zakresu aktywizacji osób starszych, z zakresu edukacji osób starszych. Właśnie jesteśmy w Hiszpanii, w Saragossie u naszego partnera, gdzie poznajemy dobre praktyki z zakresu edukacji osób dorosłych.
O, piękne wrażenia, dużo żeśmy skorzystali. Mnie osobiście jako przedstawicielowi Rady Seniorów bardzo mi się podobało, że w tych centrach obywatelskich również są tacy jak my, przedstawiciele.
Atmosfera ekstra, bardzo. Ludzie bardzo mili, przemili, sympatyczni. Bardzo szybko nawiązywaliśmy kontakt. Nie tak do końca słownie, bo trudno się porozumieć, ale znajdowaliśmy różne sposoby na to, żeby się porozumieć.
Podczas naszej wizyty studyjnej mieliśmy okazję zwiedzić różne centra społeczne, centra obywatelskie, centra wolontariatu, centra seniorów, dzięki którym mogliśmy się nauczyć, jak w Hiszpanii aktywizuje się osoby starsze, jak edukuje się osoby dorosłe i poznać praktyki, które następnie będziemy mogli implementować, wdrożyć w naszych strukturach, w naszych klubach seniora w Polsce i też wśród rad seniorów.
I pogoda, i przyjaciele z Hiszpanii, i zabytki. Wszystko mi się podoba. Jest super. Bardziej mi się podobało to, że w tych centrach obywatelskich znajdują się takie dla seniorów. Jest w każdym, w którym byliśmy, był fryzjer, był psycholog, który starszych ludzi, no nawet Uczył, jak zachowywać się no już w starszym wieku. Byli rehabilitanci, że praktycznie ze strony takiej organizacyjnej opieki medycznej w tych centrach, no to my na razie mamy jeszcze dużo do zrobienia.
Na wizycie pięciodniowej bardzo mi się podobało. Bardzo mi ujęło to, że starsze osoby mają dużą pomoc prawie od swoich rówieśników. Na przykład byliśmy w salce, w której osoby, które nie umieją pisać, czytać, byli przyuczeni, tak nam to przedstawiano. Zawsze z każdej wizyty, z każdej obecności w innym, nowym miejscu coś się przynosi nowego do klubu, co można przekazać, czego można się nauczyć. Bardzo mi się podobały też prace ręczne. My też wykonujemy różne prace, ale tu jednak jest coś innego, nowego.
To, co nas bardzo zaskoczyło, to przede wszystkim to, że tu w tych klubach seniora w Hiszpanii bardzo dużo mężczyzn się angażuje. To jest naprawdę niezwykłe.
Tutaj w tych bardziej angażują się mężczyźni niż kobiety i to jest takie bardzo miłe. Pozdrawiamy Saragossę.
Pozdrawiamy z Saragossy.